Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w 16. odcinku z serii Łatwo i Powoli Rozmówki u Oli. Tą Olą jestem ja, a Ty dzisiaj dowiesz się, jak za pomocą jednego dość dosłownie malutkiego słówka możesz powiedzieć komuś, wręczając prezent na urodziny, oto drobiazg dla Ciebie. Dowiesz się, jak kogoś pożałować i powiedzieć biedactwo, jak zgłosić w pracy, że Twoje dzieciaki są chore oraz jak za pomocą zmiany minimalnej można to nasze słówko główne, no cóż, zmienić tak, żeby znaczyło coś innego. Więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie do oglądania i zaczniemy od pierwszego, być może prostego przykładu, a mianowicie mieszkam w malutkim mieszkaniu. Jak to powiedzieć po angielsku? Jeżeli znasz odpowiedź na to pytanie, to już wiesz, jakie słówko będzie bohaterem dzisiejszego odcinka. Jest to słówko little. Pisze się little, ale mówi się little. Nie little, tylko little. Ten dźwięk tutaj, zrelaksowane całe usta. Little. Little. I live in a little flat. Mieszkam w malutkim mieszkaniu. Zauważ, że to jest little, malutki, a nie small, mały, ok? I właśnie z tym słówkiem little będziemy, słuchajcie, dzisiaj rządzić. Naprawdę można wiele zdziałać. A więc powtarzaj za mną, bo to są rozmówki, to znaczy, że potrzebujesz mówić, żeby w głowie zostało. I live in a little flat. I live in a little flat. Zauważ, że tutaj to wszystko jest krótkie i. I live in a little flat. I live in a little flat. Zdanie jest proste na poziomie początkującym, ale wymowa jest bardzo ważna. Więc ja założę się, że nawet osoby zaawansowane mogą nie wiedzieć, że w wymowie takiej potocznej, takiej szybkiej, pewne rzeczy tutaj będą wymówione jako jedno słowo. Na przykład in w wymowie połączy nam się ze słówkiem live. Tak samo jak i tutaj literka A. Dlatego tutaj te trzy słowa przeczytamy tak, jakby to było tylko jedno słówko. I live in a, live in a, live in a. I live in a little flat. I live in a little flat. Widzisz? Pierwsze 3 minuty tej lekcji, a ty już masz nowe słówko, Nowy dźwięk oraz mowę łączną, której uczy się dopiero na studiach z filologii angielskiej. Widzisz? Wszystko w pierwszych 3 minutkach. No dobra. W takim razie, jak możemy zmienić znaczenie słówka little tak, żeby znaczyło coś przeciwnego wręcz w sposób bardzo, bardzo łatwy? Uwaga! To zilustrują nam to te dwa nadchodzące przykłady. Jeżeli ja Ciebie zapytam, hej, czy masz jakieś pieniądze? To odpowiedź może być tak, mam jakieś tam pieniądze, albo nie, nie mam pieniędzy. No więc właśnie, jak to powiemy? Have you got any money? Have you got any money? Have you got any money? Czyli czy masz jakieś pieniądze? Uwaga, ja odpowiem, że nie, nie mam, że mam bardzo mało, ok? Jeżeli ja chcę powiedzieć, że bardzo mało, to powiem no, very little. Very little. I to byłoby zgodne z tym, co my tutaj już wiemy o słówku little, że little to jest malutko, więc no, very little. Czyli very little, bardzo mało. Czy to jest jasne? Daj mi znać w komentarzu, czy to jest jasne. Very little, bardzo mało. Little malutki, very little, little bardzo mało. No dobra, ale jeżeli ja bym chciała to moją odpowiedź zmienić, jeżeli chciałabym powiedzieć, że no tak trochę pieniędzy mam, to jak to mogę zrobić, nadal korzystając z tego naszego słówka little? Yes, uwaga, będzie jedna zmiana, ale bardzo znacząca. Yes, a little. A little. A little to znaczy trochę mam, trochę. Czyli little, mało. A little, trochę. Widzisz? Jest zmiana znaczenia, a to wszystko za sprawą jednej tylko literki. Niby mała różnica, ale jaka znacząca. Więc have you got any money? Czy masz jakieś pieniądze? No, very little. Nie, bardzo mało. Yes, a little. Tak, trochę mam. Dajcie znać, czy o tym wiedzieliście. Dajcie znać, czy właśnie nauczyliście się czegoś nowego. Dobra wiadomość jest taka, że wiele jest takich słów w języku angielskim, gdzie wystarczy drobna zmiana i już masz zmianę znaczenia. To nie chodzi o to, żeby w języku angielskim uczyć się dużo, ale chodzi o to, żeby robić to z głową po prostu. No dobra, w takim razie chciałabym się przygotować na okazję urodzin. W Wielkiej Brytanii te urodziny faktycznie się świętuje i jak ja mogę grzecznie komuś powiedzieć, tutaj drobiazg dla Ciebie z okazji urodzin. Drobiazg to będzie po angielsku a little something. A little something. Here's a little something for your birthday. I teraz znowu spróbujemy się od razu uczyć tak mówić jak Anglicy. Dlatego w wymowie połączymy sobie to a z poprzednim naszym wyrazem. Here's a, here's a.
Here's a little something. Here's a little something for your birthday. Zauważ, że naprawdę ja mogę sobie dobrowolnie tutaj zmieniać końcówkę. Czyli jeżeli ja komuś daję coś na urodziny, to powiem here's a little something for your birthday. Jeżeli daję coś komuś z okazji świąt, to powiem here's a little something for Christmas. Here's a little something for your daughter. A tutaj taki drobiazg dla twojej córki. Here's a little something for your wife. Tutaj taki drobiazg dla twojej żony. Bardzo przydatne wyrażenie, kiedy chcemy dać komuś jakiś prezent. Zanim przejdziemy dalej, pozwól, że podzielę się z Tobą czymś bardzo osobistym. Widzisz mnie tutaj, tłumaczę ten angielski i to wszystko jest takie proste, kiedy ja o tym mówię. I być może myślisz sobie, Boże, no Tobie to jest łatwo, bo Ty ten angielski znasz. No ale widzisz, pamiętaj o tym, że nie zawsze tak było. Bo kiedy ja wyjechałam do Wielkiej Brytanii, miałam 19 lat i ten angielski był taki ledwo, ledwo, taki kali lubić, kali kochać. I to miało bardzo dużo negatywnych konsekwencji. Jakie konsekwencje? Słuchaj, możesz sobie wyobrazić, kiedy 19-letnia dziewczyna wyjeżdża do obcego kraju, w którym ma żyć, mieszkać i jakoś sobie poradzić, ale nie jest w stanie komunikować się w języku kraju docelowego. Więc bądźmy szczerzy, naprawdę ja musiałam przejść przez bardzo, bardzo wiele trudności. Kosztowało mnie to naprawdę strasznie dużo cierpienia. I ja po to robię te lekcje dla Ciebie, żeby Tobie tego cierpienia zaoszczędzić. To jest moja misja i to jest moje powołanie, żeby nie pozwolić na to, żeby ktokolwiek, kiedykolwiek musiał cierpieć tyle, co ja i przechodzić przez to wszystko, co ja, ze względu na brak znajomości języka angielskiego. Ale oprócz tego, że robię dla Ciebie te darmowe lekcje, postanowiłam pójść o krok dalej. Ja wiem, że lekcje raz w tygodniu są fajne, ale wiem, że wiele osób też ma trudności z pokonaniem bariery językowej, z znalezieniem lepszej pracy, z generalnie zorganizowaniem dla siebie lepszego życia. I z tej okazji postanowiłam przygotować dla Ciebie serię darmowych warsztatów, podczas których będę chciała rozwiązać te wszystkie problemy, które trzymają Ciebie w tym momencie za kostki. Będę próbowała pomóc Ci rozpocząć ten rok tak, żebyś pod koniec tego roku mogła powiedzieć, to był ten rok, kiedy w końcu nauczyłam się języka angielskiego, to był ten rok, kiedy w końcu zaczęłam mówić. Ale żebym ja mogła dla siebie przygotować te tematy, to ja potrzebuję się dowiedzieć od Ciebie, co w tym momencie sprawia Ci największą trudność, jak wyglądałoby Twoje życie, gdyby angielski nie stanowił dla Ciebie bariery, jakie przeszkody muszą być pokonane, żebyś Ty mogła albo mogła zacząć po angielsku mówić. Dlatego przygotowałam dla Ciebie krótki quiz. Proszę, Wypełnij go i dzięki temu, że poznam Twoje problemy, dopiero będę w stanie je rozwiązać. Więc jeżeli naprawdę masz w sobie pragnienie, żeby zacząć mówić po angielsku, wypełnij ten krótki quiz, daj mi znać, co Cię boli, a ja postaram się Tobie pomóc. Dodatkowo każda osoba, która wypełni quiz, otrzyma ode mnie prezent, dostęp do wideo, w którym tłumaczę w ciągu 10 minut, jak możesz dogadać się w języku angielskim przez telefon. A wiem, że wielu osobom to właśnie sprawia wielką trudność. Aby wypełnić quiz i uzyskać dostęp do darmowego mini szkolenia, zerknij w opisie, jest link, wystarczy kliknąć, zajmie Ci to dosłownie kilka minut, a olbrzymia korzyść na końcu tego wszystkiego na Ciebie czeka. No dobrze, wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś w pracy i no cóż, potrzebujesz porozmawiać ze superwizorem. Superwizor jest zajęty. Potrzebujesz mu grzecznie przerwać i poprosić go na słówko. Jak powiedzieć po angielsku, czy mogę Cię prosić na słówko? Już z pomocą znowu spieszy nam nasze słowo little. Can I have a little word with you? Czy mogę mieć z Tobą małe słówko? Tak byśmy to powiedzieli. Can I have a little word with you? Ok, zwróćmy uwagę na wymowę słówka word. To nie jest word, to jest word. Word. To jest takie bardzo gardłowe word. To jest ten sam dźwięk, co w słowie girl, na przykład dziewczyna. Can I have a little word with you? Znowu mowa łączna podpowiada, że powiemy to Can I have a little word? Can I have a little word with you? Powtarzasz? Mam nadzieję, że tak. A jeżeli chcesz się nauczyć mówić po angielsku, ale też i pisać po angielsku, to zachęcam Cię bardzo mocno, żeby te całe wyrażenia przepisywać w komentarzu. Dlatego, że jest to forma utrwalenia sobie tej wiedzy, więc nie tylko sobie słuchasz, ale też i powtarzasz i też przepisujesz po to, żeby nauczyć się poprawnej pisowni. Co więcej, tym sposobem masz też szansę na to, żeby te Twoje zdania poprawić, dlatego że ja wszystkie komentarze sprawdzam i jeżeli widzę jakąś literówkę, to od razu odpowiadam i poprawiam. Więc jeżeli chcesz, żeby sprawdzić Twoje zdanie, to po prostu przepisz je w komentarzu.
Dobra, jak po angielsku powiedzieć, ona owinęła sobie go wokół palca. To zdanie znajdziecie w notatkach. Jeżeli chcesz otrzymać notatki, to pod tym filmem znajduje się link, gdzie można je uzyskać. A jak powiedzieć komuś, o biedactwo, właśnie ktoś ci się żali i my mamy taką tendencję Polacy do tego, żeby powiedzieć, a czemu ty sobie nie zrobisz tego, albo czego sobie tam nie zrobisz tamtego, albo ja też tak kiedyś miałam. W języku angielskim to może być postrzegane jako niegrzeczne, dlatego dużo lepiej po prostu się nad kimś użalić, powiedzieć, o biedactwo. Jak to powiedzieć? To będzie poor little thing. Generalnie można byłoby powiedzieć, o poor thing, czyli ty biedna rzeczo. Ale, okej, poor thing można powiedzieć, ale takie małe biedactwo to będzie poor little thing. Poor little thing. Uwaga, to nie jest poo, bo poo to jest kupa. To nie jest pur, ani por. To jest poor, poor. Właśnie w notatkach macie zapisaną wymowę. To jest P, U, E, U, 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 poor, poor. To jest dyftong. Poor, czyli jeden dźwięk U przechodzi w drugi dźwięk E. U, poor, poor little thing, poor little thing. Okej, biedactwo. Jak powiedzieć w języku angielskim, że moja młodsza siostra mieszka w Polsce, to też znajdziecie w notatkach. Jak powiedzieć po angielsku młodsza siostra, można powiedzieć my younger sister, ale można też powiedzieć inaczej. A ja teraz Ci zdradzę, jak możesz powiedzieć na przykład w pracy, że Twoje dzieciaczki nie czują się najlepiej, albo jak zgłosić w szkole czy w przedszkolu, że właśnie dzieciaczki, nie dzieci, dzieciaczki nie czują się najlepiej. To będzie the little ones. Little ones. Uwaga! Dzieciaczki to jest to całe wyrażenie. Razem z tym the little ones. The little ones, ok? The little ones aren't very well, czyli dzieciaczki nie czują się najlepiej. Przećwiczmy wymowę. The little ones aren't very well. Aren't. Aren't. The little ones aren't very well. Ok, the little ones aren't very well. No i jeżeli dzieciaczki są chore, no to ciężko, nie lekko. Ale tak czy siak, czy pracujesz, czy opiekujesz się dzieciakami, no to naprawdę pasowałoby znaleźć chociaż troszeczkę czasu na naukę języka angielskiego, żeby zadbać też o siebie. Jak powiedzieć po angielsku, że uczę się angielskiego właśnie Po troszku, po troszku. No, jak mam taką chwileczkę, po troszku. Uwaga, wyrażenie to, które Wam pokażę, nie odnosi się tylko do nauki języka angielskiego. Jeżeli coś robimy w małych krokach, to po prostu powiemy krok po kroku, no nie? Czyli little by little. Po polsku krok po kroku, po angielsku little by little, po troszeczku. I learn English little by little. Słyszałaś? Słyszałeś, co ja powiedziałam? I learn English. To nam się znowu zlewa w jedno. Learn English, I learn English little by little. To znaczy, że uczę się języka angielskiego krok po kroku, po troszeczku. Jeszcze raz powtarzaj za mną. I learn English little by little. I learn English little by little. Mam nadzieję, że ta lekcja była dla Ciebie przydatna i jeżeli tak, to koniecznie daj mi znać w komentarzach. Ja naprawdę te wszystkie komentarze czytam, dostaję powiadomienie na telefon za każdym razem, jak zostawisz komentarz. Także daj mi znać, żebym wiedziała, że takich lekcji po prostu chcesz więcej. A ja dziękuję Ci za Twój czas, ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.